W klasyfikacji indywidualnej zajął Jacek Wysocki.
Brawo!
Brawo, Jacku!
Gratulacje. Rozumiem, że rzutem na taśmę, ale wygrał, tak?
Należy ci się!
Tak, rzutem na taśmę.
Należy ci się!
Jak chłopu ziemię.
W końcu, koleżko mój, żeś o!
Drugie miejsce Krzysztof Laskowski.
Mniej nerwów, a więcej ryb będzie.
Trzecie miejsce Zbigniew Krogulec.
Brawo!
Postarał się chłopak, bo
Życzę dalszych sukcesów również.
Bo rąk ci zabrakło, widzę, kochany. No ale dobrze. Czwarte miejsce Sławomir Strąg.
On robi wyroby i puchary też. Dobra.
Brawo!
Mogę przytrzymać.
Proszę bardzo. Strąku, nie daj się! Pokaż, kurwa, swoją wyższość. Ja bym tak proponował.
Za rok.
Piąte miejsce Andrzej Dudka.
No, dziękuję bardzo. Brawo!
Brawo! Gratulacje dla kolegi. Proszę tam koło kolegów do zdjęcia, do rodzinnego zdjęcia.
I szóste miejsce Krzysztof Wichrowski.
Brawo! Brawo, Krzysiu.
Gratulacje. Punkty są. Tak jest.
Należy ci się. Puchar i